Lepsza Polska. W czwartkowy wieczór zasiadłem przed telewizorem, co zdarza mi się ostatnio niesłychanie rzadko, by obejrzeć lepszą Polskę. Niestety zobaczyłem jedynie lepszy Polsat, którego uosobieniem jest ciągle Dorota Gawryluk, dziennikarka inteligentna, dzielna, rzekłbym przebojowa. Podstawowy wniosek, który mi się nasuwał podczas oglądania programu, brzmi, że na lepszą Polskę przyjdzie jeszcze trochę poczekać. Przynajmniej do czasu, aż młoda widownia obecna na sali podrośnie i wejdzie do polityki. Na razie bowiem w debacie o polski wymiar sprawiedliwości zobaczyłem tylko zwaśnione środowisko prawnicze, w dodatku w proporcji trzy na jednego i żenujący popis mimo pewnych prób krygowania partyjnego upolitycznienia dyskutantów. Sens ich wypowiedzi sprowadzał się do prawa Kalego. Przypadkowo Afryko, Afrykanina, za co z góry przepraszam, ale nikt lepiej od niego tej zasady nie wyraził. Praworządność ich zdaniem jest wówczas, gdy rządzą oni i ich ludzie, a niepraworządność, kiedy rządzą inni. Proste, proste. Nieważne, że e, ci rządzący są wybrani przez naród, jak aktualny prezydent, czy przez większość sejmową, jak ciągle wciąż istniejący neo-K R S. Oczywiście wypowiedzi tej trójki były zniuansowane. Jedni skłaniali się ku propozycji, aby instytucje ich zdaniem niepraworządne zaorać na rympał. Drudzy radzili poczekać, aż zmieni się prezydent i wtedy wszystko splantować legalnie. Ewentualność, że Polacy wybiorą niezależnego prezydenta, na przykład redaktor Gawryluk, mocno ich ubawiła. Nieco wcześniej jeden z ekspertów nazwał prowadzącą dziennikarkę symetrystką, co prawdopodobnie jego zdaniem miało być przyganą, a dla mnie akurat jest największym komplementem wobec dziennikarza, bo konia z rzędem dla tego, kto znajdzie jakichś innych redaktorów spełniających podobne standardy. Sam z dużym wysiłkiem znalazłem może trzech. Jeśli heroldem budowy praworządności w trzeciej R P ma być pan Bodnar, lewoskrętna marionetka na sznurku wujcia Donalda, to tylko pogratulować przedsięwzięciu. Można było oczywiście mieć zastrzeżenia do paskowych w telewizji Matyszkowicza, ale czy spady z T V N-u wprowadzą T V P na standardy godne dawnej B B C?
W opinii trójki z dyskutantów okres ostatnich ośmiu lat był czasem mrocznego terroru, przy którym praktyki Robespierre'a czy Berii to były w istocie pieszczoty. No, kochani panowie, macie prawo i panie, macie prawo tak uważać, ale błagam, dajcie mi dowody tego terroru. Dajcie przykład więźniów politycznych, posłów wyrzucanych wtedy z Sejmu, bitych demonstrantów, zakneblowanych dziennikarzy lub przedstawicieli państwowych instytucji usuwanych pod osłoną nocy przez napakowanych mięśniaków. Proszę, były takie przykłady? Pokażcie nam dowody fałszowania wyborów czy wykorzystywania zagranicznych sił do porządkowania spraw krajowych. Czy osławiony Pegasus sprawił, że ktokolwiek z prominentów ówczesnej opozycji utracił bierne prawo wyborcze lub został skazany za cokolwiek? Ale nawet jeśli założymy, że w minionym okresie było nadciągane prawo, czy naprawa jego ma rozpocząć się od totalnego złamania? Bo chwilowo zamiast sprawiedliwości widzimy krzyczącą niesprawiedliwość. A historia uczy, że jeśli wkracza się na drogę przemocy, to należy porzucić jakiekolwiek myśl, że dojdzie się do demokratycznej Arkadii. Z upływem czasu może jedynie rosnąć opresyjność systemu, który nie będzie przecież mógł sobie pozwolić na oddanie władzy. Gdyby komukolwiek z rządzących rzeczywiście zależało na lepszej Polsce, musiałby zacząć od zupełnie drugiej strony, od dialogu na wszystkich poziomach społecznych, od prób dogadania się w sprawach początkowo małych, lokalnych i od zmiany języka, z mowy wojny na język dialogu. No i od minimum wzajemnego szacunku i dogadania się, i to podkreślam, dogadania się, co jest polską racją stanu, której naruszać nie wolno. Niestety do tego w Polsce jest bardzo daleko. I powiedziałbym ze smutkiem, coraz dalej. Nagrywam ten tekst bez świadomości, jakie są wyniki wyborów, ba, nawet jaka była frekwencja. Korzystam z tego pełnego zanurzenia się w ciszy wyborczej, tym najgłupszym z wszystkich głupich wynalazków. Jednak jest to czas, kiedy możemy pomówić o rzeczach naprawdę ważnych, na przykład o wolności słowa. Wolności, która staje się już tak wielka, że przestaje być widoczna. Bez obrazy.
Do dawnych wzorów i schematów mogła pasować niczym ulał zbrodnia obrazy majestatu, czyli nieszanowanie króla. Później skończyły się świętości, cenzurę otoczyła wzgarda, to też szydzono bez litości i wszystko dało się zaszargać. Lecz cenzor nie spał i powoli, metodą długą i namolną, wróciły czasy dla kontroli tego, co wolno i nie wolno. Więcej zakazów to znak czasu. Wszystko być może świętą krową. Nie zadrwisz z łysych, ni z grubasów, powiedzieć cygan straszne słowo. Wnet trafi do nas, biednych lachów, trend w poprawności wpaść szaleństwo i naśladować zgniły zachód na obraz oraz podobieństwo. No i e, zapraszamy do naszego Hejt Parku, e, w którym moja propozycja orderu uśmiechu dla Donalda Tuska, jakby nie było e, Polski odgórnie nazwanej uśmiechniętą, wzbudziła wasze duże emocje, chociaż może nie aż tak liczne, jak się spodziewałem. E, Odnotowałem takie propozycje jak order z buraka, krzyż z kartofla, medal naczelnego pozera. Znalazłem nawet cudzoziemskie odznaczenie złotego runa za obdzieranie głosujących na niego baranów ze skóry oraz order podwiązki cokolwiek przepoconej ciotki Angeli. Samego laureata porównywano często do Jokera, tego od Batmana, oraz rycerza o smętnym obliczu z Don Kichota. Co do pojawiających się barw, wolę ich nie wymieniać, żeby nie narażać się naszym sąsiadom. Przy okazji też pojawiła się propozycja wystawienia pomnika nieznanej ofiary Pegasusa. Najlepiej w alei nieznalezionych paragrafów. Sporo też wzmianek było o soku z cytryny, który musi wypić odznaczony przez dzieci. Chociaż powiem szczerze, pomysł, żeby dzieci oznaczały kogokolwiek, jest co najmniej zadziwiający, zwłaszcza że jak oglądam listę, większość postaci ta żadnemu dziecku nie była znana, przynajmniej z dobrej strony. A więc e, wracam do soku z cytryny, który muszą e, pić odznaczeni, a u nas obywatele. Tyle, że tym razem jest to raczej piołun z cykutą zaprawiony denaturatem. Niezawodna Dorota P. stwierdziła nawet, że Lisek Rudy, mistrz kłamstwa i obłudy, zasługuje na order śmiechu.
Bo to mistrz dowcipu. Na przykład ostatnio w Krakowie na swoim stand-upie, cytuję dokładnie jak zostało napisane, głosił, że przez usta nie przejdzie mu coś, co miałoby być pustą obietnicą. Więc okazuje się, że jest także brzuchomówcą, skoro jednak słyszeliśmy tyle pustosłowia. Niemniej w temacie zemsty, bo nie nazywam tego rozliczeniem, jest, przyznajmy, konsekwentny. Aresztowano księdza w Wielki Czwartek i to właściwy symbol tej władzy. Zemsta wynika z bezsilności, pisał George Orwell. Tej władzy tylko wydaje się, że jest silna i może wszystko. No, miła, miła opinia, oby się to sprawdziło, e, droga pani Doroto. E, sekunduję tej opinii fraszka Kazimierza. Kto chce kochać Jakobinów, jak to czyni Europa, niech dokupi karabinów, chcąc wygonić z roli chłopa. No, cóż, zagłębiam się w refleksję i czekam, żeby się dowiedzieć, kogo sobie wybaraliśmy w samorządach.